Szczecin, zima tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. W ramach wielkiej akcji prowadzonej przez Milicję Obywatelską za kraty trafiają cukiernicy i pszczelarze. W protokole zajęcia mienia ruchomego, sporządzonym dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, prokurator wylicza dobra skonfiskowane podejrzanym. Samochód Syrenka, szafa trzydrzwiowa na wysoki połysk, telewizor Granit sto jeden, aparat fotograficzny Czajka dwa, kanapo Tapczan, lodówka Szron, książeczka oszczędnościowa z wkładem dziewięć tysięcy złotych. W tym samym czasie jeden z aresztowanych na wyrwanej z zeszytu kartce pisze: Major M O rozpoczął przesłuchanie od słów poniżających moją godność osobistą. Zarzucono mi, że jako wspólnik nielegalnego handlu cukrem zarobiłem czterysta czterdzieści tysięcy złotych. W takiej sytuacji postanowiłem się powiesić. W czasach rządów Władysława Gomułki władza próbuje wytłumaczyć braki na rynku działaniami aferzystów. W Warszawie afera mięsna kończy się wykonanym wyrokiem śmierci i kilkoma wyrokami dożywocia. Dopiero po czterdziestu latach Sąd Najwyższy uzna, że proces przebiegał z rażącym naruszeniem prawa. Po rewolcie robotników Wybrzeża zmieniają się władze P R L, ale podstawowych towarów spożywczych wciąż brakuje.
Myśmy dostali ze Związku Radzieckiego ponad to, co nam dostarcza w planie na siedemdziesiąty pierwszy rok, dwanaście tysięcy ton słodkiego oleju roślinnego. Podobnie jest ze sprawą mięsa. Zamiarem poprzedniego kierownictwa było znaczne zmniejszenie spożycia mięsa w roku siedemdziesiątym pierwszym w stosunku do roku siedemdziesiątego. Ale przecież nie na tym się kończy lista towarów, które musimy kupić, aby utrzymać zaopatrzenie rynku w jakim takim stanie.
Na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych Polska jest potęgą w produkcji cukru, a jego eksport stanowi poważny składnik dochodu narodowego. Jednak w sklepach cukru brakuje, a cukiernikom przydziały nie wystarczają do produkcji ciast. Leszek Mączka urodził się w Szczecinie rok po wojnie. Po podstawówce poszedł się uczyć na cukiernika, bo jak twierdzi cukiernik prywaciarz, to był ktoś. W latach sześćdziesiątych ożenił się z córką Gerarda Eś, właściciela słynnej cukierni przy ulicy Jagiellońskiej.
No mieli najlepsze wozy, i, bo to jednak, jednak te, te słodkie sprawy dawały spore pieniądze, nie? I to była taka, no, elita, no, była, była. Świerk jeździł Mercedesem, ale bardzo krótko, bo tego Mercedesa ściągnął z Warszawy. To Wydział Skarbowy tak zaczął, zaczął jechać. Nawet do tego stopnia, że jak przychodziła kontrol, to skorupki jajek patrzyli na pieczątki z wiaderka, nie?
No ale jakoś sobie z tymi kłopotami dajemy radę, bo jak powiedziałem, fabryka idzie pełną parą i robimy sporo ponad normę przerobu dobowego.
Ile robicie na zmianie, czy też na, w czasie doby?
No, robimy w czasie doby około tysiąca i ponad tysiąc osiemset ton.
Cukru.
Yy, buraku przerabiamy, przerabiamy, a cukru robimy rzędu jakieś dwieście ton.
Przerabiamy.
W okresie niesprzyjających warunków atmosferycznych, kiedy lały w październiku deszcze i to prawie lały ciągle i bez przerwy, przeżywaliśmy pewien kryzys, mieliśmy niewielki zapas buraków na placu, no czasami nawet i kilkunastogodzinny, no ale wielkim wysiłkiem i plantatorów, i pracowników przemysłu ten kryzys żeśmy jakoś przezwyciężyli.
Z żoną uzgodniliśmy, że zakładamy pasiekę. I w tym czasie, kiedy byłem w rejsie, no ja pracowałem na morzu, byłem w rejsie, a żona w międzyczasie kupiła na jesień siedemnaście rodzin. Kiedy wróciłem z rejsu, zobaczyłem, że te pszczoły są niedokarmione na zimę. A na zimę trzeba dać na jeden ul dziesięć kilogramów cukru. W sklepach nigdzie nie było cukru, nie można było nigdzie kupić. Zwróciłem się do Związku Pszczelarzy w Drawnie i ponieważ tam pasiekę miałem, tam powiedzieli, że niestety cukier tylko dla zrzeszonych. Kupowałem cukier tak gdzieś ok- okazyjnie od pracowników, którzy pracowali w, w cukrowni, tam po dziesięć kilo, po piętnaście kilo, tak żeby zakarmić pszczoły na jesień.
Do szczecińskiego portu przyjeżdża cukier z całego kraju, często w złym stanie, mokry, zbrylony, w porwanych workach. Taki podlega dyskwalifikacji z eksportu i pozostaje w porcie razem ze zmiotkami, czyli tym, co rozsypało się w magazynach. Kiedy Polacy nie mają czym słodzić herbaty, na nabrzeżu rumuńskim leżą dziesiątki ton cukru wycofanego z eksportu, którym nikt się nie interesuje. Tomasz K., dyspozytor z państwowej firmy spedycyjnej Hartwig, wpada na pomysł, aby coś z nim zrobić. Sprzedaje go oficjalnie spółdzielni Botwina produkującej tanie wina za jedną piątą rynkowej ceny. Wtedy w głowach Tomasza K. i jego kolegi z pracy Stanisława K. rodzi się plan. Na pewno znajdą się kolejni chętni na eksportowe odpady po atrakcyjnej cenie.
Dowiedziałem się, Od teścia, bo do teścia się zgłosił ten Piotrowski, który miał pszczoły i mu zaoferował ten cukier. Ja tu w co wszedłem i też brałem od niego do cukier, też mi przywoził, ale ja byłem przekonany, że to jest cukier od pszczelarzy. Ja z Hartwigiem nic nie miałem wspólnego ani żadnej wiedzy. Tylko to było, że, że te worki były z, z stemplem Hartwigu.
W garażu Stanisława K. przechowuje swój motocykl właściciel dużej pasieki, który często żali się znajomemu, że ma kłopoty z zakupem cukru na dokarmianie pszczół. Człowiek z Hartwiga proponuje mu towar z portowych odpadów po cztery złote za kilogram. To okazja, bo oficjalna cena kilograma to w tamtym czasie dziesięć złotych. Aby wszystko miało pozory legalności, właściciel pasieki załatwia sobie zamówienie z Wojewódzkiego Związku Pszczelarskiego. To wystarcza, aby z portu wywieźć sześć tysięcy siedemset kilogramów cukru. Wkrótce do interesu dołącza Władysław Z., kierownik sekcji do spraw eksportu z Hartwiga. Tylko dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku wyprowadza z portu siedemnaście tysięcy kilogramów odpadów i zmiotek. Do trójki z Hartwiga zgłaszają się właściciele warzywniaków, producenci lodów, cukiernicy i pszczelarze z całego województwa. Powstaje wielki łańcuch pośredników i odbiorców. Większość jest przekonana, że wszystko jest legalne. Widzą przecież faktury ostemplowane przez ludzi z Hartwiga, zlecenia wydania cukru i przepustki portowe.
Będąc na urlopie na pasiece i latem, i przez wioskę jedzie samochód i sprzedaje cukier. To mnie zaciekawiło, jak to w sklepach nie ma. Pytam panowie, no ale jak to, po jakiej cenie i tak dalej. No mnie dobrą cenę podali, taką mniejszą nawet jak w sklepie. I powiedzieli, że to są zapasy, które muszą opróżnić yy, po prostu z tych yy, z pomieszczeń, dlatego że przychodzi nowy cukier, nie mają gdzie tego. I to jest nadwyżka i oni jeżdżą i sprzedają. No wtedy ile miałem pieniążków, za tyle kupiłem tego cukru. Kupiłem ponad pół tony cukru od nich.
W handel angażuje się nawet major M O Stanisław B., komendant dzielnicowy z Pogodna, który po pracy jeździ swoją syrenką do znajomych pszczelarzy w całym województwie. Dostaje od nich za to warzywa. Jego kolega Henryk K., zastępca naczelnika Wydziału Kryminalnego w komendzie miasta, sprzedaje cukier, zarabiając złotówkę na każdym kilogramie.
Jak siedział milicjant w kabinie, to już była jakaś taka obstawa, bo to go tam zatrzymał, jak on miał parę gwiazdek na pagonach.
To już jechał i to była taka dla nich. No i też dostawali jakąś działkę. Dokładnie nie pamiętam, ile tam dostawali za taki, taki kurs. No ale dostawali pieniążki też i kiepskie, nie?
Jan K., szef komendy Szczecin nad Odrą, też pomaga w zbyciu cukru znajomym pszczelarzom, wśród których jest kilku innych milicjantów.
Sprawa wypłynęła, to znaczy nie można było jej zdusić. Tak jak wiele spraw nie przedostawało się do prasy, nie pisano o tym szeroko i tak dalej, z tego względu, że transport cukru był zapewniony, to znaczy samochód i kierowca, a często nawet może ktoś jeszcze do pomocy, to byli milicjanci. Duże ilości tego cukru były przewożone gazikiem z dzielnicowej komendy Szczecin-Pogodno, że gazik był tak obciążony towarem, że się rozkraczył w czasie jazdy. Część tego transportu uległa zniszczeniu nawet, bo to się rozsypało wszystko z tych worków i przeszło do publicznej wiadomości.
Pierwszy ślad pracy organów ścigania w tej sprawie to napisana odręcznie na kartce w kratkę notatka służbowa z datą dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Podporucznik M O Kazimierz K. melduje przełożonym. Wykonując czynności służbowe, ustaliłem, że pracownicy przedsiębiorstwa Hartwig zajmują się nielegalną sprzedażą cukru zdyskwalifikowanego z eksportu prywaciarzom.
Na początku lat siedemdziesiątych pracowałem w Wydziale do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Wojewódzkiej Milicji Obywatelskiej w Szczecinie. No w skali kraju no to było jedno z większych przestępstw, prawda? I stąd też rozgłos nadany temu. Musimy powiedzieć, jeszcze sobie przypomnieć, to był lat, rok siedemdziesiąty pierwszy, pierwszy okres, powiedzmy pierwszy rok władzy Gierka, gdzie na przestępczość rzeczywiście zwracano uwagę. Była to bardzo duża sprawa, gdzie było szereg podejrzanych. No musiało być dużo ekip, które dokonywałyby przeszukań. I w jednej z takich grup i ja się znalazłem. Bo na przełomie siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa zimno było. I znalazłem się właśnie w ekipie, która dokonywała przeszukań cukierni Gerarda Świerka przy ulicy Jagiellońskiej. W czasie przeszukania samej cukierni nie znaleźliśmy nic, co mogłoby wskazywać na, na to, że korzystał z tego cukru wywożonego z portu. Kończąc już przeszukanie, przyszedł nieznany nam mężczyzna i poprosił o klucz od piwnicy. Świerk strasznie się zdenerwował, łącznie z tym, że zaczął na tego człowieka krzyczeć, prawda, wyganiać go. Zapytaliśmy, o co chodzi. Powiedział, że przyszedł po węgiel. No to wówczas poprosiliśmy, żeby nam pokazał, która to jest piwnica. Pokazał nam tą piwnicę, zeszliśmy, tam dopiero to wszystko, co z tego portu było wywożone, to tam się znalazło. Tam była masa cukru, Całe kartony kakao, ile dobrze pamiętam, różnego rodzaju owoce w zalewach.
Zaraz potem milicja sprawdza. Związek Pszczelarzy nie odbiera żadnego cukru. Dwa tygodnie później Centrala Handlu Zagranicznego Rolimpex w odpowiedzi na pytanie milicji informuje, iż nie upoważniła spedytora do sprzedaży eksportowych odrzutów. Podporucznik Kazimierz K. wie już, że wykrył największą aferę w swojej karierze. Śledztwo przejmuje prokurator Roman Raj, zastępca prokuratora wojewódzkiego, który steruje wtedy najgłośniejszymi sprawami. Jako pierwszy aresztowany zostaje Tomasz K. Kiedy prokurator pokazuje mu wystawiane przez niego zlecenia, przyznaje się do wszystkiego i rozpoczyna długą spowiedź. Po nim za kratki trafiają Stanisław K. i Władysław Z. z Hartwiga, oficerowie milicji, pszczelarze, cukiernicy i producent lodów. Leszek Mączka wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku niespodziewanie dostał bilet do rezerwy. Stawił się w jednostce wojskowej w Świnoujściu. Następnego dnia przed koszarami pojawił się samochód z oficerami M O ze Szczecina.
I tam mnie aresztowali w jednostce. I przywieźli mnie od razu na, na Małopolską do aresztu i tam już byłem w areszcie. Po wyjściu z aresztu byłem dwa dni na wolności. Na trzeci dzień przyszedłem z zakładu, to już pod zakładem czekało auto na mnie, nie? Otworzyłem tylko cukiernię, już dwóch panów weszło i mnie z powrotem do aresztu. Sami robili tam w domu rewizję w zakładzie, nie? To tylko było, wszystkie księgi pozabierali i to wtedy się zaczęło dziać piekło. Po prostu przesłuchania były i w nocy, i rano, i cały dzień, i także to, to samo w koło, na okrągło i na okrągło.
Prokurator podpisuje jeden nakaz aresztowania za drugim, a milicja zajmuje majątek podejrzanych, zabierając z ich domów nawet szafy i kanapy.
Kompletna konfiskata mienia w ustawodawstwach średniowiecznych. Jak kogoś skazano na banicję, to zabierano mu cały majątek. I ktoś, powiedzmy, był wielkim arystokratą i miał ileś tam hektarów ziemi i pałac, no nie miał nic. On był goły, on był tylko miał to, co miał na sobie.
W pierwszych tygodniach śledztwa prokurator aresztuje dwadzieścia dwie osoby. Ówczesna prasa nie pozostawia na nich suchej nitki. Aresztowany komendant dzielnicowy z Pogodna trafia do celi pomiędzy kryminalistów, których wcześniej ścigał. W nocy wiesza się, ale zostaje uratowany. Inny milicjant strzela sobie w głowę, nim zdołano go przesłuchać.
W więzieniu rządzą inne prawa. I później się spotkali z tymi oskarżonymi, to nie mieli lekkiej chwili tam. Nie mieli prawa nawet siąść do stołu i zjeść posiłek przy stole razem pod celą z innymi tam oskarżonymi.
Nie było żadnej taryfy ulgowej. W tym przestępstwie brali udział funkcjonariusze. Potem wszyscy w wydziale wiedzieliśmy, że jest komendant z jeden czy dwóch z dzielnic, naczelnik z komendy miejskiej. Ich rola, tak jak się mówiło, sprowadzała się do tego, że konwojowali ten kradziony cukier wywożony z terenu portu, żeby bezpiecznie po prostu przejechać.
W wyniku medialnej wrzawy afera cukiernicza staje się słynna w całej Polsce. Sztandar Młodych drukuje satyryczne wiersze na temat szczecińskich cukierników.
O cukiernikach wtedy tak się mówiło, że to są ludzie bogaci. Z drugiej strony funkcjonariusze wysokiej rangi, no i pewnie urzędnicy z terenu portu, bo przecież to też musiało w jakiś sposób wyjechać.
Tu szła propaganda nie tylko dlatego, żeby ich, żeby kara, żeby poniżyć, ale dlatego też, że mówiono, no jak się poprawiło ludziom. A mimo to są ci, którzy zarabiają więcej od robotników, ale waszym kosztem. Tu było ciągle to dzielenie. Wy i my. Wy i ci, co kto jest z nami, to jest nasz. To był element obcego ustroju.
Po dziesięciu miesiącach śledztwa prokuratura oskarża trójkę z Hartwiga o zagarnięcie czterystu pięćdziesięciu dwóch ton cukru o wartości blisko pięciu milionów złotych, innych o pomoc w wyłudzeniu i paserstwo. Pada pomysł, aby ich sądzić w filharmonii.
Prokurator nagłaśniał na całą Polskę, chciał zrobić taką sprawę pokazową po prostu i chciał filharmonii, żeby publiczność przyszła, żeby więcej było obserwatorów, ale sąd się na to nie zgodził.
Proces dwudziestu pięciu aferzystów cukrowych rozpoczyna się czternastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w największej sali szczecińskiego sądu. Ówcześni sprawozdawcy sądowi podkreślają, że główni oskarżeni wiele zawdzięczają Polsce Ludowej. W relacjach podają ich pełne dane. Tadeusz K., pochodzenie społeczne, robotnicze, członek P Z P R. W czasie śledztwa odebrano mu legitymację partyjną. Władysław Z., podobne pochodzenie, bezpartyjny. Stanisław K., były oficer Wojska Polskiego, odznaczany brązowym i srebrnym medalem za nienaganną służbę. Jemu też odebrano legitymację. Czesław P., członek Zbowidu, w kampanii wrześniowej walczył w Prusach Wschodnich. Uciekł z niewoli. Na emeryturze założył małą pasiekę. Utrzymywał chorą żonę i czwórkę dzieci.
Bo to był przecież sensacja. No bo jak sądzą jakiegoś bandytę, to idą tylko ci, którzy są żądni sensacji. A to przecież normalnych ludzi, więc jak doszło do tego w ogóle? Jak doszło do tego, że to było możliwe? O. A potem wyszło, że było możliwe, no dzięki komu? No dzięki obstawie. No bo gdyby nie było tej obstawy, to byłoby niemożliwe.
W sądzie trójka z Hartwiga, której grozi kara śmierci, przyznaje się do winy.
Główny oskarżony poszedł z prokuraturą na układ, Złagodzenia kary. On wszystko ujawniał. I on współpracował z prokuratorem, uzgadniali wszystko i każdemu udowadniał wszystko.
Pośrednicy i odbiorcy tłumaczą, że nie wiedzieli, że cukier został wywieziony z portu nielegalnie. Wszyscy wyrażają skruchę. Prokurator nie wnosi o wymierzenie kary śmierci, ale żąda wyroków wieloletniego więzienia. Tomasz K. w ostatnim słowie mówi: jak do tego wszystkiego doszło? Czy dlatego, że uwierzyłem obcej propagandzie głoszącej, że w Polsce wszyscy kradną? Nie! Brnąłem w to, głusząc obiekcje i wyrzuty sumienia, zapewnieniami o koneksjach z M O, które zapewnią nam bezpieczeństwo.
W tym okresie propaganda dosyć sprytnie przestawiła się na wskazywanie i ujawnianie już pewnych rzeczy dla wytłumaczenia, dlaczego są braki na rynku.
Sąd wydaje wyrok dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Tomasz K. dostaje dwadzieścia pięć lat więzienia, Władysław Z. i Stanisław K. po piętnaście lat. Teodor T., kierowca, który wywoził cukier z portu, siedem lat. Stanisław B., komendant milicji z Pogodna, który sprzedawał cukier pszczelarzom, sześć lat. Jan G., właściciel pasieki, który pierwszy kupił eksportowe odrzuty, cztery i pół roku. Inni dostają mniejsze wyroki, tylko trzech w zawieszeniu.
Wtedy były wyroki wysokie, bo w przeszłości, w nieodległej od tej sprawy, była kara śmierci związana z, tam z obrotem mięsem w Warszawie. Też wysokie wyroki były w Radoskórze, tam przy obrocie też skórami.
Władza zawsze chciała dać odczuć społeczeństwu, że jest silna, że jest mocna. Panował pogląd, że jest tym mocniejsza, im są wyższe kary. Poza tym, proszę pana, w porównaniu z wymiarami kar, jakie były w okresie gomułkowskim, w pewnym okresie, no to to nie były drakońskie kary.
dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Sąd Najwyższy utrzymuje wyrok w mocy. Wtedy Władysław Z. wiesza się w swojej celi.
Nikt się nie spodziewał takich tak wysokich kar. Jak ja kupiłem tego cukru no, trzy tony, bo więcej nie kupiłem, to za ten cukier dostałem sześć lat. Za co? No ja, ja, ja sam zniszczony. I moja młodość, wszystko. I tak ciężka praca w, tej, w tym zakładzie, który tam miałem, legło w gruzach, nie? Do zakładu uspołecznionego nie mogłem pójść, bo karany to już był Margines. To ciążyło długo na mnie, nie? No w tej chwili też mogę powiedzieć, że jestem niekarany, bo karalność jest zatarta. I to tak. Ale ciążyło na mnie bardzo długo, nie?
Czesław P., były partyzant, który kupił tani cukier dla swoich pszczół i dostał za to cztery lata więzienia, nigdy nie pogodził się ze swoim losem. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wiele razy pisał do Rady Państwa. Walczyłem z faszyzmem i ugruntowywałem na ziemiach polskich naszą socjalistyczną władzę. Pragnę zakończyć życie z czystą kartą karną. Jego prośba o zatarcie kary nie została rozpatrzona.